Czterooktawowy głos i słuch absolutny Violetty Villas to wyjątkowe zjawisko w historii polskiej muzyki, a życiorys wokalistki stanowi gotowy scenariusz na fascynujący film. Violetta Villas, a właściwie Czesława Cieślak, urodziła się 10 czerwca 1938 roku w Belgii. Po wojnie jej rodzina osiedliła się w Lewinie Kłodzkim, z którym artystka związana była do końca swoich dni. Od 1959 roku kształciła się muzycznie, śpiewając i grając na fortepianie, puzonie i skrzypcach. W swej karierze występowała na największych światowych scenach Nowego Jorku, Paryża i Las Vegas, wykonując bardzo różnorodny repertuar, obejmujący arie operetkowe i operowe, a także standardy jazzowe i rozrywkowe, piosenki muzykalowe oraz muzykę sakralną. Bajeczne kreacje gwiazdy projektowali najlepsi krawcy, a jej znakiem rozpoznawczym był wyjątkowy głos i bujna fryzura. Violetta Villas gościła w Białym Domu na zaproszenie prezydenta George'a Busha, a na scenie pojawiła się m.in. z Charlesem Aznavourem i Frankiem Sinatrą. W Polsce towarzyszyło jej wielu znakomitych wykonawców, m.in. Michał Wiśniewski i Kazik Staszewski. W 1998 roku wróciła do rodzinnego domu, w którym mieszkała aż do śmierci 5 grudnia 2011 roku. Jest honorową obywatelką Lewina Kłodzkiego i New Britain w Stanach Zjednoczonych. Izba Pamięci Violetty Villas ma popularyzować wiedzę o życiu i twórczości tej najsłynniejszej mieszkanki Lewina Kłodzkiego i jednej z najbardziej rozpoznawalnych polskich piosenkarek. Główny trzon ekspozycji tworzy kolekcja unikatowych fotografii artystki. To prawie 60 bezcennych zdjęć ukazujących jej życie prywatne oraz występy na polskich i zagranicznych scenach. W otwarcie Izby Pamięci aktywnie włączyli się fani Violetty Villas z całego świata. We współpracy z nimi pozyskane zostały oryginalne stroje, a także uszyto repliki słynnych kreacji scenicznych wokalistki. Do kolekcji dołączono też płyty, czasopisma z wywiadami i zdjęciami piosenkarki, plakaty i afisze reklamujące jej występy. Violetta Villas od lat inspiruje swych fanów. Dowodem tego są zaprezentowane tu portrety artystki wykonane różnymi technikami, w tym wyszydełkowane. Izbę Pamięci działającą w Gminnym Ośrodku Kultury można zwiedzać od poniedziałku do soboty w godzinach od 10 do 16. Lewin Kłodzki serdecznie zaprasza.